Siemanko ludziska, z tej strony M C jockey. Witam was w nietypowej serii, a raczej nie serii, bo to pewnie będzie parę odcinków z gry osu. Pewnie każdy z was ją zna, a ja tą grę nagrywam chyba jako jedyny. Bo o to chodzi po prostu w tej grze, jak większość z was pewnie się domyśla, żeby po prostu podążać za otoczkami i zdobyć jak największe combo i jak największą ilość punktów i po prostu, żeby mieć stuprocentową celność, bo wtedy będziesz miał zapewnioną najwyższą rangę. Tak, no więc bez owijania w bawełnę yy, weźmiemy sobie tutaj jeden taki fajny te utwór, który mi się spodobał, taki elektro dubstep, jeśli go znajdę w ogóle. O, jest. Jak widzicie, tutaj mam już dwa razy S na easy, więc spróbujemy to utrzymać. Jeśli się nie uda, no to i tak nam ranga nie spadnie. Jak będzie już muzyczka i będę kierował, no to o, wyciszam się. Od razu wam mówię, że to nie ja, że to raczej no ja gram, a nie komputer. Bo gdyby to grał komputer, to by na górze tutaj pisało unranked, no i po prostu było, by zamiast M C Ender Jockey pisało osu, więc to nie ja. Więc raczej no ja to gram, no. Żeby większość z was po prostu nie myślała, że to gra komputer za, za mnie, a nie ja sam. To po prostu, ta gra jest banalna, wystarczy tylko po prostu zrozumieć, na czym to polega. No i powoli się uczyć, nie?
No niestety nie udało się mi utrzymać podwójnego S, bo ale mamy dwie, jedną S-kę. Już wam tłumaczę, bo pewnie wymyślicie, że to komputer gra za mnie, a nie ja sam. Otóż gdyby komputer grał, to pierwsze musiałbym dać tutaj na mody i specjalne i musiałbym dać to auto, czyli żeby obejrzeć idealne przejście mapy. A zobaczcie, jak ja kliknę na to, to na przykład dajmy y, to samo i noże dance. I patrzcie, tu jest napisane auto w prawym rogu i pisze też unranked. Ja kliknę normalnie sobie skip i nic nie robię. Poza tym napisy tutaj też są krążone i to oznacza, że po prostu komputer idzie, to przechodzi idealnie sam i po prostu robi to z celnością sto procent. I jak już pewnie widzicie, to nie, to gra komputer, a nie ja. A jak ja po prostu gram, no to patrzcie, resetuję modyfikatory, wszystko. No i po prostu mogę sobie grać normalnie. To na koniec byśmy jeszcze zagrali jedną mapkę. Taką, trochę taką fajną. Otóż ja jestem fanem też yy, dubstepu, więc to sobie możemy zagrać. Od razu mówię, że jak ktoś by chciał, jak się ktoś będzie uczył, to tutaj jest tutorial osu, więc nie jest tak źle. Więc dobra, weźmiemy sobie standard tym razem. No i to będzie ostatnia mapka, będę tak dwie przechodził na odcinek i po prostu tyle. Wyciszam się, nara. Sorry za ten dźwięk z Facebooka. Wow, wow, wow. Sorry ludziska, ale to myszka mi się ścięła trochę.
No więc pewnie rangę będę miał teraz B albo A, bo dwa razy się skułem. Nienawidzę tych spinnerów, one są trudne strasznie. Co dostaliśmy? A, bo mieliśmy jeden raz pięćdziesiąt i dwa razy skucia. Tutaj widzicie też na wykres, jak nam poszedł. Strasznie trochę słabo. Więc dobra, panowie i panie, ludziska, to by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, no i pa pa.